Jaka jest cena ziemniaków?
W tej chwili 2,50 za kilogram. Przynajmniej my tak sprzedajemy.
A wcześniej jaka to była cena, jaka to jest różnica?
No jest około złotówki.
Czy ludzie jakoś komentują te zmiany?
Że się już troszeczkę przyzwyczaili. No z początku były komentarze, ale już się trochę przyzwyczaili. Nie ma wyjścia za bardzo.
2,50 na kilogram ziemniaków, buraki 2 zł, marchewka 2,50, no taki seler, pietruszka po 7 zł. Jabłuszka też są mniej więcej w normie, no takie źle, szara reneta tylko najdroższa jest, bo jej nie ma, to kosztuje 7 zł, a tak to 4 zł jabłko. Cukinia czy coś to są droższe, bo już nie ma, to za granicę. Koperek to zagraniczny to cena jest droższa, rzodkiewka 3 zł.
A jeśli chodzi o przyszłość, myśli pan, że te ceny ziemniaków mogą podskoczyć, czy niekoniecznie?
No jeśli wszystko pójdzie, jak to się mówi, do sadzenia, no to najprawdopodobniej tak, ale o jaki wymiar, to nie mam pojęcia też, no bo różnie bywa, w zależności od tego, czy ktoś się nie wygłupi i nie będzie sadził ponad plan to, co miało być w tamtym roku.